Egzamin ósmoklasisty, matematyka, zadanie trzynaste, maj dwa tysiące dwudziestego czwartego. Na rysunku przedstawiono prostokąt o bokach długości A i B podzielony na sześć kwadratów. I oto prostokąt długości A i B i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kwadratów. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź. Stosunek długości boków A do B tego prostokąta jest równy A, B, C, D. Cztery odpowiedzi do wyboru. Skoro wszystkie figury to kwadraty, to zaczniemy od tych najmniejszych i oznaczymy sobie długość boku tego kwadratu poprzez x. Czyli tutaj jest x, w takim razie tutaj też, więc i tutaj będzie, tutaj będzie x i tutaj też, i ten bok też będzie miał x. Zatem, gdy dodamy do siebie x, to będziemy mieć ich raz, dwa, trzy, trzy x. Dalej, skoro tutaj mamy trzy x, na górze również. Ta figura jest kwadratem, czyli jeśli tu jest trzy x, to tutaj również będzie trzy x, no bo kwadrat ma wszystkie boki tej samej długości. Zatem już wiemy, ile będzie wynosiło b. B to będzie suma trzy x dodać x to cztery x. Ponieważ jest to prostokąt, więc długość tego boku też będzie wynosiła cztery x. Te dwie figury to również kwadraty, czyli mają takie same długości, czyli cztery x dzielimy na dwa, to będziemy mieć dwa x. Tutaj będzie dwa x, tutaj również dwa x, no i tutaj też będzie dwa x. W takim razie wiemy już, ile będzie wynosiło a. A będzie równe dwa x dodać trzy x, to jest równe pięć x. Mamy wyznaczyć stosunek długości boków A do B. Stosunek można zapisać też w postaci ułamka, czyli A do B w taki sposób. U nas A przedstawiliśmy jako pięć x, B przedstawiliśmy jako cztery x. Ładnie nam się uproszczą x-y, no bo oczywiście między tym jest mnożenie, dostaniemy pięć podzielone przez cztery. pięć podzielone przez cztery, oczywiście zapisujemy pięć do czterech. I co nam daje odpowiedź B.